Projekt zawiera szczegółowe regulacje wielu kwestii istotnych dla rozwoju społeczeństwa obywatelskiego w Polsce, jak na przykład konsultacji społecznych, obywatelskiej inicjatywy uchwałodawczej i referendum lokalnego. Projekt ustawy tak naprawdę dezorganizuje strukturę państwa, uważa prezydent Lubina Robert Raczyński.
Struktura państwa jest złożona wieloszczeblową administracją o różnym potencjale i różnych zagadnieniach i zadaniach tak naprawdę, tak? Ktoś zrozumiał w kancelarii prezydenta, że administracja powiatowa nie współpracuje bądź niechętnie współpracuje z gminami i ustala własne zadania bez porozumień z gminami. Co jest niestety powszechne, poza oczywiście Lubinem, bo w tej chwili mamy sytuację wyjątkową polityczną. Ale powszechne jest to, że administracja powiatowa nie współpracuje z gminami. W związku z czym wymyślono, że żeby zmusić do współpracy, nie może pani zmusić do współpracy, ono musi być czymś naturalnym przecież, tak? Żeby zmusić do współpracy, wymyślono zespół powiatowy, który będzie miał własny budżet. No nic głupszego i bezsensownego nie mogło powstać. To znaczy, że obok administracji powiatowej wyrośnie następna administracja sensu stricto powiatowa, bo zajmująca się tematem powiatowym, która w ostateczności zwiększy zatrudnienie nowej administracji, a na końcu skończy się to ogólną bijatyką, bo będą wyszarpywać sobie kompetencje tak naprawdę.
Ten sam pomysł kancelaria prezydenta ma niestety, jeśli chodzi o województwa, mówi prezydent Lubina.
Województwa nie współpracują z gminami i to zauważono, i słusznie zauważono. W związku z czym wymyślono konwent wojewódzki, czyli nową administrację w rzeczywistości z własnym budżetem, która będzie pęczyć i będzie po prostu wyrastała coraz szersza. I będziemy mieli taką sytuację, że będzie marszałek, będzie wojewoda i zespół wojewódzki. Trzy administracje, które będą sobie wyrywać kompetencje i tak jak zawsze skończy się to na końcu bijatyką w sumie i paraliżem wszystkich tych trzech administracji.
Prezydencki projekt ustawy samorządowej zakłada ponadto m.in., że referenda lokalne byłyby ważne bez względu na liczbę uczestniczących w nich osób. Obecnie referendum jest ważne, jeżeli wzięło w nim udział co najmniej 30% uprawnionych do głosowania.
Bo powiadają, parę gram waży ta dusza. I powiadają, to zaledwie parę gram. Ale tych parę gram człowiekiem tak porusza,
Centrum Kultury Muza zaprasza na koncert promujący najnowszą płytę wyjątkowego artysty Andrzeja Poniedzielskiego. Szlafrok and Roll z udziałem Sylwii Różyckiej i Andrzeja Pawlukiewicza w najbliższą niedzielę 15 grudnia o godzinie 19.
że rzec by można, o to gram dla paru gram.
Bilety do nabycia w kasie Centrum Kultury Muza w cenie 40 i 50 zł.
Dla duszy gram, w cienistych słowach sadach jej się spowiadam.
Więcej na www.ckmuza.eu.
Spędź popołudnia na kręgielni Regionalnego Centrum Sportowego w Lubinie. U nas 4 tory do kręgli klasycznych od 18 zł za godzinę za jeden tor oraz 2 tory do bowlingu od 30 zł za godzinę za jeden tor. Rezerwacja telefoniczna 76 846 08 35 lub 076 846 08 28 wewnętrzny 12. Każdego, kto chce poczuć smak rywalizacji, zapraszamy na czwartki kręglarskie, a wszystkie firmy na Ligę Zakładów Pracy. Więcej informacji na www.rcslubin.pl. Odwiedź nas na Facebooku.